Trzeciego grudnia, wtorek i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i powiedział: Wysławiam Cię, Panie nieba i ziemi, że objawiłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je tym, którzy są jak małe dzieci. Myślę, że to jest zdanie, które w różnej kombinacji słyszeliśmy naprawdę wiele razy, albo przynajmniej kilka. I <clears throat> różne tłumaczenia są tego zdania, możemy w różne drogi i wątki wejść. Ale ja bym dzisiaj chciała powiedzieć o tym, co znaczy być jak małe dziecko i przełożyć to na ten czas Adwentu, na czas sprzątania naszych serc, na czas udoskonalania się. Bo wiecie, i zacznę od takiej historii. Kiedy opiekuję się małymi dziećmi, <clears throat> niezwykle doświadczam tego, jak one rozumieją świat. Jak pytają, jak dociekają, ale też jak się zachowują. I ja myślę, że to pokazuje mi niezwykle, o co Jezusowi chodziło, o co Panu Bogu chodzi w tym, żeby być jak dzieci. Podczas e, ostatniej rozmowy z takim dzieckiem, e, dyskusji, e, jedno pyta drugiego. A myślisz, że czym Pan Bóg się karmi? Co Pan Bóg je? No i wiecie, zadając mi to pytanie, e, człowiek starszy, już trochę myślący innymi kategoriami, zastanawia się, co odpowiedzieć. No nie wiem, Pan Bóg może jeść wszystko, co tylko chce. A w tym czasie to drugie dziecko odpowiada: nie, Pan Bóg żywi się dobrymi uczynkami. I wiecie, co jest niesamowite w tej historii? Ta prostota dziecka, które w ogóle nie domyślało, które w ogóle nie szukało innej ścieżki, które nie myślało, no co może Pan Bóg jeść, no nie wiem, lubi ciasteczka z czekoladą czy z rodzynkami. One po prostu wykorzystało to, co mu się wydawało, wykorzystało to, jak jest pewnie wychowywane i to pokazuje, co znaczy być jak dziecko. Ta prostota, a zarazem niesamowita mądrość, że Pan Bóg żywi się naszymi dobrymi uczynkami. I o tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Żeby być jak dziecko. My nie jesteśmy godni. To już wiemy z wczorajszej Ewangelii. Nasze serca są codziennie naprawdę wiele razy brudzone, wiele razy e, zła, załamane, e, wiele razy się potykamy. Ale w tym czasie Adwentu, e, w tym czasie po prostu naszego życia tutaj na ziemi, nie chodzi o to, ile razy ty się potkniesz, tylko ile razy będziesz chciał wrócić do Jezusa, skinąć głową i powiedzieć, że mimo tego, że twoje serce i ty jesteś słaby, Ty chcesz tutaj być. I Jezus patrzy na naszą wiarę, na pokorność naszego serca, na tą prostotę, bo o to powinno chodzić w naszej wierze, że ja z prostotą przychodzę do Jezusa. Ja z moją słabością, z moją słabą wiarą, z moją słabą myślą, z moją słabą wiedzą, ja przychodzę i chcę czerpać. Chcę czerpać z tego, co daje mi Jezus. A zarazem ja ufam. Bo takie małe dzieci ufają swoim rodzicom, ufają temu, jak oni ich wychowują, co oni im powiedzą. I my bądźmy tymi małymi dziećmi, których ojcem jest Bóg w niebie i który nas kieruje. Bo On powiedział, że On objawi tylko tym, którym zechce. Objawi tajemnicę tego, kim jest Bóg, kim jest Ojciec, kim jest Syn. Zatem chciejmy dążyć do tego, żeby się dowiadywać, ale żeby z ufnością przychodzić do Jezusa. I szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Mówię wam, wielu proroków i królów chciało zobaczyć to, co wy widzicie, a nie zobaczyli. I usłyszeć, co wy słyszycie, i nie usłyszeli. Są to słowa, które Jezus na osobności skierował do uczniów. I są to słowa, które powinny nas dzisiaj też trochę zmotywować, ale też pokazać nam obraz tego, jak my często myślimy kategoriami. Bo w tamtych czasach wielu było uczonych w piśmie. Wielu było, którzy myśleli, że wiedzą wszystko, że żyją prawem, że są gotowi na przyjście Jezusa. A gdy On stał koło nich, nie zauważyli Go. Więc przygotujmy nasze serce tak, żeby gdy Jezus przyjdzie, żebyśmy byli gotowi na Jego przyjście i żebyśmy byli gotowi, że to jest On, żeby przypadkiem nam nie przyszedł koło nosa. Zatem tego wam i sobie życzę i życzę wam dobrego dnia, dobrego czasu Adwentu i tych zmian i wstawania za każdym razem. Trzymajcie się!